Animacja z cyklu Odpowiedzialny Konsument na temat zrównoważonego budownictwa. Poprzez decyzje związane z budową i użytkowaniem budynku możesz wnieść wkład w poprawę jakości środowiska naturalnego. Buduję dom. Wybór wyrobów budowlanych o odpowiednich parametrach technicznych pozwoli uzyskać wysoką efektywność energetyczną budynku. Obniżysz swoje opłaty, a jednocześnie zmniejszenie zużycia energii elektrycznej i energii niezbędnej do ogrzania budynku powoduje zmniejszenie wydobycia i zużycia paliw nieodnawialnych. Stosowanie wyrobów pochodzących z recyklingu ogranicza wytwarzanie odpadów. W ciągu ostatnich lat zdecydowanie obniżyły się koszty prośrodowiskowych rozwiązań. Pompy ciepła, kolektory słoneczne, panele fotowoltaiczne. Remontuję lub termomodernizuje dom. Termomodernizacja pozwala na znaczące obniżenie kosztów użytkowania budynku. Kalkulator oszczędności oraz więcej informacji na temat odpowiedzialnego budownictwa znajdziesz na stronie budowlane A B C kropka gov kropka p l. Planujesz termomodernizację? Zapoznaj się z dostępnym wsparciem. Fundusz Termomodernizacji i Remontów, program Stop Smog, program Czyste Powietrze, ulga termomodernizacyjna. Innowacyjne i prośrodowiskowe rozwiązania w budownictwie ograniczają globalny ślad węglowy. Wpływ mają inwestorzy, zlecający budowę, projektanci i wykonawcy. Materiał powstał na podstawie prac Grupy Roboczej do spraw konsumenckich Zespołu do spraw Zrównoważonego Rozwoju i Społecznej Odpowiedzialności Przedsiębiorstw, działającego przy Ministerstwie Funduszy i Polityki Regionalnej. Logotypy Ministerstwa Funduszy i Polityki Regionalnej oraz Forum Odpowiedzialnego Biznesu.